Dzień dobry, tutaj Jakub i
Rafał. Dzisiaj zrobimy już takie szybkie uzupełnienie albumu England Adrenalyn 2024. Już nam dużo nie brakuje. Po tym uzupełnianiu będziemy mieć większość.
No ja.
Więc popatrzcie i zobaczcie, jak nasz wygląda album. I uzupełniamy.
Tak. Dobra.
Pierwsza Declan Golden Ball.
Karta to Declan Rice.
Następna Ramsdale.
Ramsdale.
Showcase Bukayo Saka.
Bukayo. Jaki numer? 31. To jest następna strona.
To
To jest 30, więc to jest 31. Bukayo Saka.
John Stones 44.
Tu.
To
Alexander Arnold.
48.
Ha, ha.
No okej. Tutaj nam będzie brakowała jedna karta.
Tylko jedna karta.
Tak. Z Anglii.
Angiels. No.
Z bazówek.
Bazówek.
Adrenaline Rush mamy wszystkie. Teraz Next Gen. To jest koszak.
77.
77.
Tu.
No to wsadzaj.
I ten.
78 i 79 Elliot.
Mamy ścieżkę.
Więc mamy już wszystkie z Next Gen.
I mamy ścieżkę T, więc cała strona.
Tak. Jesteśmy zadowoleni. Tutaj legenda nam wpadła 54.
Legenda 94.
To będzie tutaj.
Tu i teraz Francja.
<clears throat> No z legend nam brakuje. Ile kart z legend nam brakuje?
Raz, dwa, trzy, cztery.
4 karty, więc w sumie też nie jest źle. Tutaj mamy tak Rabiot 117.
117.
Tak, to jest tutaj, no.
Tu.
I 119 mamy Zaire Emery.
Tu.
Chyba tak, tak.
Tak, to jest on, dlatego to jest 21, 20 i
No. Tak. Więc tutaj nam z Francji brakują tak raz,
raz, dwa, trzy.
trzy karty.
Niemcy.
Niemcy, Füllkrug
Nam brakuje też tak.
i
1,
dwie karty.
2. Nie ma Neuera, to jest dziwne.
Więc super. Darman to jest jedna karta 177. A nie. A nie, to tutaj będzie nam nie brakować chyba. 170. Nie, poczekaj, jaką tam numer wsadziłeś?
60.
A, okej. 177.
Co?
177 to jest tu. Czyli nam będzie jedna brakować z 179.
Jedna będzie nam brakować z Włoch.
Tak, jedna z Włoch.
Hiszpania.
Hiszpania, mamy tutaj Garcia 186.
Tu chyba.
Tak, tutaj. I Pedri 195.
Więc mamy wszystko z Hiszpanii.
Wszystko z Hiszpanii.
Więc Hiszpanii logo. I
No i wszyscy zawodnicy bazówki mamy.
fajnie.
Teraz tak, Top Keepera mamy wszystko, Flying Back mamy wszystko. Defensive Giant, teraz Saliba.
Tu, tu, tu. Ten jest tu.
Gnui, tak.
I mamy wszystko.
I kto to jest? Acerbi. Więc mamy wszystkie.
I będziemy mieć też wszystkie te, Declan Rice.
Declan Rice.
Tak, i teraz.
I tutaj zobaczcie, mamy wszystkie. Defensive Giant.
I tu też wszystkie.
Flying, tak.
I teraz tu.
Przestawmy trochę to, żeby było widać. Ok. Tutaj mamy tak, John Stones 231, tak?
John Stones. On jest pierwszy. Tak.
Ok. John Stones. Tutaj mamy Konatę.
I nam brakuje jedna.
I brakuje nam tylko jedną.
I mamy wszystkie te.
Rising Stars wszystkie.
I wszystkie.
Tutaj Lighting. Brakowało tylko jednej, ale już mamy.
I tu będzie brakować nam jedna.
Tutaj też będzie nam jedno brakować.
Tu.
200. To jest Hernandez, tak?
Tak.
Hernandez 253, 255. Więc nam brakuje jednej karty, tutaj 254.
Mamy wszystkie te.
Tak, i Experience Pro mamy wszystkie i Big Game. A czy nie, Big Game mamy wszystkie, a Experience Pro brakuje nam jednej.
No.
I tutaj mamy 270 kartę Magic Touch.
To tu? Tak, to tu.
Tak, to tutaj. Więc brakuje nam z tej jednej karty.
I ice.
Ice mamy tylko jedna nam padła, 279, czyli tutaj.
Nie mamy.
No tutaj mamy no najwięcej braków.
No, na tej stronie.
Tak, tu mamy najwięcej braków.
A Dembele nam nas wkurza.
No 286 Berardi.
Brali.
No, więc tutaj też no, mamy trzy braki. Muller 253.
Tu chyba.
Nie, Muller jest tu. 54 Immobile
To jest Immobile.
i Raspadori.
Więc mamy wszystko.
I te mamy, Goal Machine mamy wszystkie. No i tu jeszcze nasze limitki nowe, które nam wpadły.
Donnarumma.
Donnarumma wsadzimy tutaj, Chiesa
Oho!
I tu mamy jeszcze z Niemiec. Więc mamy już dwie całe strony, czyli mamy 18, 19, 19.
Jeszcze musimy tu, weź tam. Nie, tu.
Tutaj położymy. Ok.
Więc
Więc tak wygląda nasz album. Więc mamy
Pickford. Pickford.
tak, Pickford limitka,
1,
Neville, Maguire, Trippier, Shaw, Lineker, Grealish, Camavinga, Gündogan, Mbappé, Harry Kane, Pedri, Gavi, Donnarumma, Camavinga, Raum, Chiesa,
2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mamy 19.
Grealish i Maddison. Mamy 19.
19. Znaczy mamy 3 auto.
Mam 3 autografy i 3 limitki w sumie.
Jak?
Legendy.
3 legendy.
3 legendy z limitek. Ale zobaczymy, może jeszcze jakiś kupimy mały, może jeszcze kupimy jakieś limitki. Zobaczymy, czy nam się będzie jeszcze chciał w to bawić, bo w sumie już mamy cały prawie album.
No.
Kciuki w górę, pozdrawiamy, piąteczka, do następnego odcinku.